A z Frankiem?
Wiesz, tak, nie pamiętam z Frankiem czy tylko z tobą, ale to też jak ja tam byłam, ja tam byłam i ja to, ja to też zrobiłam. Pani, babcia położyła sto, ta, ta, taki, taki, takie krzesło na samym środku kuchni z jakąś miską, tam musieliśmy gnieść ciasto, pamiętasz?
A Monika, a wiesz, że my to sami robiliśmy i później zjadaliśmy i robiliśmy jeszcze więcej?
No. No to było mega dobre, co nie?
Mhm.
No to wam smakowało?
Mhm.
Ja chcę zrobić jeszcze raz takie.
Ja też.
No to musicie babcię poprosić, nie?
Jakoś nie pamiętam, jak to się robiło.
A, a ty nagrywasz coś?
No nagrywam, że babci, babci poślę, jak ten, wspominacie, jak z babcią żeście robiły.
A po co?
Co to było? Rogaliki, tak, Monia?
Tak, takie rogaliki z jabłkami.
Takie, że babcia położyła nam, nam, jak, nam,
Mhm.
Ciasto?
nie, nam, na, na, nam jakiś stół, jak, jak, jakieś, jakieś krzesło, jakieś tam składniki do miski, bo że możemy tak mieszać, mieszać. Ja miałam jakiś dziwny fartuch, w którym go dałem jakiegoś sukni. Nie miałam fartucha, ja miałam suknię po prostu, że...
Ty miałaś suknię?
Nie, ja miałam norm- nie mam fartuch, bo ja się, bo ja się śmiałam, że to była suknia po prostu. Bo było takie długie, że ja się...
A ty też miałeś fartuszek, Renatka?
Eee, no nie pamiętam.
A Franek miał fartuszek?
Bo to było... No.
No nie pamiętam.
No, no.
No.
To było takie długie, yy, że ja, że ja nieraz się przewracałam, co nie, że tak biegłam, co nie, i tak wywalałam na twarz, co nie.
<laughs> Takie długie.
Ja pamiętam, jak babcia się poślizgnęła.
Że tak...
Nie. I upadła?
Patrzyłam, ja tak, ja patrzyłam, ja tak, ja takie coś zawsze robiłam. To tak wyglądało. <laughs>